Cześć, dziś na kanale odpalanie Mercedesa 124 w coupé, 3-litrowa benzyna. Teraz zobaczycie, jak to wyglądało w ogóle. Tutaj silnik, wszystko było powyciągane, fajki, świece. Parę lat stało, niby 10. Po karteczce od oleju można to zweryfikować. 2000. Następna wymiana 2009 rok. Tu 2008. No co zrobiłem? Najpierw wymieniliśmy koła na inne, żeby w ogóle wjechać nim do garażu. No jak w końcu udało nam się wjechać nim do garażu, odkurzyłem ten piasek i kurz z tych tłoków. Teraz sobie jeszcze dorobię taką rurkę, żeby wejść tam w cylindry i odkurzyć. No teraz sprawdzę kluczem, czy w ogóle silnik się obraca. Rusza się silnik. Z problemu. No odkręciłem mu tu zasilanie, zobaczymy, czy podaje paliwo. Nalałem mu czystego. 10 litrów. Przekręćmy i zobaczmy. Coś tam poleciało. Chyba nie leci paliwo mu tutaj. Czyżby pompa paliwowa? No pompa paliwa i filtr znajduje się tu pod tą pokrywą. Muszę ją odkręcić i się tam dostać do niej. Dobra, odkręcamy i patrzymy co jest. No, dostaliśmy się do pompy. Zaraz wymienimy filtr paliwa i zobaczymy, o co chodzi. Jeszcze paliwo, zobaczcie, jaki kolor. Brązowe jak kola. Cały się oblałem. Już jedną banieczkę taką spuściłem, teraz druga. Wyciągniemy je i zobaczymy, bo w ogóle nie słychać, żeby chodziły. A nie ma co się dziwić na takim paliwie.
No, rozebraliśmy te pompki, jedna działa, druga nie. Zamawiamy nową. Ale jeszcze zobaczymy, czy na jednej odpali. No, przed odpaleniem jeszcze muszę wymienić mu olej. Zobaczcie, jaki czarny, parę tysięcy miał zrobione na tym oleju. Czarny jak smoła. No, trzeba wymienić i tyle. No tak wygląda stary filtr. A teraz już nowy. Teraz mu założę tu jeszcze świece i kable nowe. I odpalamy dziada. No, zrobiliśmy tu tak na krótko, żeby z baku nie brać tego brudnego paliwa. Podłączyliśmy jedną pompkę, zobaczymy, czy odpali na niej. No, odpalmy go, zobaczymy. To teraz spróbuję trochę innym sposobem, bo szkoda akumulatora. No i poszłem po drugą osobę.
No już nowa pompka założona do samochodu, zresztą z filtrem nowym. Teraz będziemy wyciągać bak. Zobaczymy, co tam w nim się kryje. No, wyciągam tu zbiornik paliwa. Już mam śruby podkręcane, już jest luźny, tylko teraz go wyciągnąć. Się go dobrze wypłuczę, żeby taki syf nie leciał do samochodu. Zobaczcie, co jest w środku, w baku. Nie ma co się dziwić, że ta pompka się zatarła. Bak wypłukany, włożony już do samochodu. Daliśmy nowy króciec, bo nam się łamał. Odpalamy. Maszyna odpaliła. Mercedesik po 10 latach stania. No, Mercedesik działa sobie, się nagrzał już. Ciśnienie paliwa, oleju mu trochę spadło. Wkręca się. Nie chcę mu tam mocno dusić, bo tyle czasu już stał. Niech trochę sobie na wolnych pochodzi. Problem jaki jest? Brak wstecznego. Nie ma w ogóle reakcji na ten bieg. Na D normalnie ciągnie do przodu. Wsteczny nie działa. Co tam jeszcze jakiś problem? To pompa wody. Jeszcze tu teraz po rozgrzaniu zaczęło cieknąć z pompy wody. Pewnie była zadzerwiała i jak się rozgrzało i ruszyło, no to leci. Będzie trzeba to wymienić jeszcze. No w tym odcinku to już wszystko, więc subskrybujcie kanał, lajkujcie. Zobaczymy, co dalej z Mercedesem, co właściciel będzie chciał z nim zrobić. Czy da komuś do zrobienia tą skrzynię. Na razie, trzymajcie się, cześć. Ta bestia.